Jedziemy do Turcji czy do Grecji?
Gdzie jedziemy na rozjeździe w Serbii?
A więc startujemy z Krościenka nad Dunajcem. Czy pojedziemy tutaj na Grecję, czy odbijemy w kierunku Bułgarii i dalej tam do Turcji?
Gdzie odbijemy w Serbii? Czy pojedziemy na Turcję, czy pojedziemy na Albanię i Grecję?
Jesteśmy tutaj, a przed tym rozjazdem musimy podjąć decyzję, czy jedziemy na Macedonię i Grecję, czy pojedziemy na wschód, na Bułgarię i do Turcji.
Po długich i wyczerpujących rozmowach decyzja zapadła.
Na początek jedziemy drogą E siedemdziesiąt siedem na granicę w Chyżnym, potem na granicę słowacko-węgierską w miasteczku Szachy, z Szachów na Budapeszt obwodnicą, potem M pięć na Kecskemet, w Kecskemecie albo na Szeged i na autostradową granicę Węgier i Serbii, albo w Kecskemecie odbijemy na drogę tu krajową i na granicę Tompa-Subotika. Ta granica bardziej po lewej, koło Subotiki, bo tam są mniejsze kolejki, szczególnie w wakacje. No i potem autostradą na Belgrad, Niś. Zresetowałem sobie wszystkie liczniki, tak więc zobaczymy, ile kilometrów przejedziemy w całej tej podróży. Prawdopodobnie będziemy spać gdzieś na granicy słowacko-węgierskiej w Szachach. Tam ciężarówką dojeżdżałem z Krościenka za cztery i pół godziny, osobówką może w cztery godziny się uda tam dojechać, tym bardziej, że jedziemy nocą. Więc około godziny pierwszej w nocy już będziemy prawdopodobnie na postoju spać. Drzemniemy się cztery pięć godzin i pojedziemy dalej już przez Węgry na granicę serbską. Jesteśmy na Orawie, wjechaliśmy na Słowację. Nie kupujemy winiety, ominiemy dziesięć kilometrów autostrady między Bańską Bystrzycą a Zwoleniem, a pozostała część trasy i tak jest bez autostrady, więc i tak ta winieta na niewiele nam by się zdała. Są odcinki drogi ekspresowej w międzyczasie, ale ta droga ekspresowa jest bezpłatna. Mam na myśli obwodnicę Trsteny i kawałek dalej obwodnicę Orawskiego Podzamcza. Te drogi są bezpłatne, można nimi śmiało jechać bez winiety. Sobota, godzina za dziesięć pierwsza w nocy. Wjeżdżamy na Madziara. Jechaliśmy tu cztery godziny i pięć minut. O ciężarówką zajmuje to cztery trzydzieści, no czyli osobówką jest dwadzieścia pięć minut szybciej. Dodatkowo ciężarówką jadę z Bańskiej do Zwolenia autostradą, a, a tu osobówką ominęliśmy ten krótki odcinek.
No i jesteśmy na Węgrach, za dwa kilometry w lesie jest dzikus, parking, tam staniemy, drzemniemy się za cztery godzinki i rano polecimy dalej. W Redsagu kupimy winietę na autostrady, no i pojedziemy w stronę, w stronę Serbii. Jeszcze nie wiemy, na którą granicę, czy autostradową granicę w Horgosiu, czy na drodze krajowej w Tąpie. Na drodze krajowej może być po prostu mniejsze, mniejsza kolejka. Jó napot, czyli dzień dobry, bo jesteśmy już na Węgrzech. Słoneczko se wstaje. My się wyspali, pozbieraliśmy się. Auto odpalone, startujemy dalej na Budapeszt. Po drodze staniemy w Redsagu, kupimy winietę na węgierskie ekspresówki i autostrady. No i heja dalej na południe w stronę Serbii. Winieta kupiona, pięć tysięcy dwieście forintów zapłaciliśmy za miesięczną winietę. Teraz kieruje moja zmienniczka, ja se odpoczywam. Gdzieś za Budapesztem się może zmienimy. A więc Węgry już za nami. Dojechaliśmy do granicy autostradowej, Horgoś-Roszkę. Mapy Google nie pokazywały długiej kolejki, tam pół kilometra, więc stwierdziłem, że nie opłaca się jechać tam tą drogą krajową przez Tąpę. Pojechałem prosto autostradą. Przejazd przez Węgry zajął nam trzy godziny i dwadzieścia minut, coś koło tego. Tam mieliśmy małe postoje, ale bardzo krótkie. Się zmieniliśmy tylko dwa razy i winietę kupiliśmy. Teraz już dojechaliśmy, jedziemy do Serbii. No i cała Serbia przed nami. No i jedziemy po Serbii. W kolejce do granicy staliśmy godzinę, potem jeszcze chwilkę na parkingu, coś jedliśmy i lecimy dalej.
Pevačicu, to, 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 to nije žena božanstvo, ona je meni pevala Mato Rođeni, zagrlila me.
Co wam powiem, to wam powiem, ale wam powiem, że jadąc po takich nizinach jak ta na Serbii i Węgrzech, nie ma lepszej muzyki do słuchania jak country. Po prostu sama przyjemność.
Jadę, jadę już wśród słońc i burz, by znów zobaczyć.
No i jedziemy, jedziemy tak przez tą nizinę i dojechaliśmy do mostu. Przejeżdżamy przez Dunaj. Minęliśmy Nowy Sad, do Belgradu coraz bliżej. Tak myślę, żeby przejechać sobie przez miasto, przez Belgrad zamiast obwodnicą, pooglądać trochę miasta. Tak z samochodu, bez żadnych zwiedzania.
No i udało się, zjechaliśmy dobrym zjazdem na Belgrad, mimo że nie mamy żadnej nawigacji. No i jedziemy sobie przez miasto. W sumie niepotrzebnie zjeżdżałem, bo tutaj jedziemy osiemdziesiąt, a, a obwodnicą by się może trochę szybciej jechało. A i tak nic ciekawego nie ma. Jakiś budynek z czasów komunistycznych chyba im został. A teraz już, już musimy przejechać przez miasto. Kierujemy się na Nisz. Jesteśmy na rozjeździe przed miastem Nisz. Możemy jechać w stronę Turcji albo w stronę Grecji. No, sprawdziliśmy pogodę w Turcji. Okazało się, że od jutra przez pięć dni będą tam burze. Dlatego jedziemy prosto, czyli na Grecję. Pojedziemy sobie najpierw do Meteorów. Oczywiście przed Meteorami jeszcze gdzieś staniemy na nocleg. Meteory zwiedzimy sobie jutro, pojedziemy do Termopili. Tam zostaniemy na kolejną noc i pojutrze rano pojedziemy zwiedzać Ateny. Na razie jedziemy prosto na Nisz i Wranie. Także widzimy się w Macedonii. Planowałem dojechać do Macedonii na jednym baku z Polski, z Krościenka, ale nie uda się to. Do granicy zostało nam czterdzieści kilometrów. O zasięgu też auto pokazuje czterdzieści kilometrów, nie będziemy ryzykować. Staniemy za pięć kilometrów na C P N-ie, zatankujemy trochę, a potem do pełna w Macedonii. W Macedonii najlepiej tankować do pełna, bo jest najtańsze paliwo po trasie na Grecję. A więc zatankowaliśmy, jedziemy dalej. Przy okazji zamieniliśmy się miejscami, nareszcie. Widoczki ładne, trochę deszcz pada, ale to nie przeszkadza. Zbliżamy się do miasta Wranie. Dojedziemy do macedońskiej granicy, kawałek dalej zatankujemy. Potem będzie ciekawe miejsce, bo tu dwie przeciwne do siebie nitki autostrady rozjeżdżają się. Dlatego tak jest, że ta nitka po lewej była wybudowana dużo wcześniej. Była ona dwukierunkowa. Kiedy stwierdzili, że to jest niewystarczająco, chcieli wybudować drugą, ale tutaj ta nitka idzie wąską doliną między skały, więc stwierdzili, że taniej będzie im wybudować przeciwną nitkę po całkiem nowym szlaku. No i dlatego tak to wygląda. Tak więc jadąc w kierunku Grecji na południe, tam będziemy mieli ciekawsze widoki, bo pojedziemy właśnie tą doliną pomiędzy skały. Ale to dopiero w Macedonii. Najpierw trzeba przekroczyć granicę. A więc wjechaliśmy do Macedonii. W kolejce odstaliśmy godzinę. Teraz mamy jeszcze dziewięćdziesiąt pięć kilometrów jazdy autostradą, a potem zjedziemy z autostrady w kierunku miasta Prilep, dalej w kierunku miasta Bitola. Zobaczymy, dokąd dzisiaj dojedziemy. Może koło Prilepu staniemy na pauzę.
Leci od Łącka pilsnerska, ci już Dziewecka nuci już szwarno, dziewecka.
Druga nitka autostrady zniknęła, tak jak pokazywałem na mapie. A my jedziemy tą piękną dolinką. Całkiem przyjemna ścieżka.
Jasiu, Jasiu.
Zjechaliśmy z autostrady, jedziemy krajową jedynką w stronę Prilepu. Dojedziemy do Prilepu, będziemy się rozglądać za miejscem. No na Bookinga nie popatrzymy, bo to jest, jesteśmy poza Unią Europejską, tak więc z roamingu danych nie skorzystamy. No ale dojedziemy, będziemy się wtedy martwić. Na razie podziwiamy piękne górki dookoła. Całkiem ładny kanion. Pakujemy rzeczy. Idziemy do hotelu w miasteczku Prilep. Na wlocie do miasteczka zatrzymaliśmy się pod pewną restauracją, żeby zapytać, czy nie wiedzą gdzieś tu o jakimś noclegu. Tak jak mówiłem, internetu nie mamy, więc booking odpada. No i byli jacyś lokalsi w restauracji. Popytałem, pogadaliśmy chwilę, podzwonili tu i tam. No i dziesięć kilometrów dalej w centrum miasta znaleźli nam hotel u swoich znajomych za trzydzieści pięć euro. Nie jest to droga cena. Tak więc pakujemy manatki i idziemy spać. Witamy w kolejnym dniu naszej podróży. Jest niedziela. Ruszyliśmy z miasta Prilep, zatankowaliśmy się. Jedziemy w stronę Bitoli i dalej w stronę greckiej granicy. Tu lokalsi polecali nam Ochryd. No, chcielibyśmy tam pojechać, ale, ale chcemy dzisiaj dojechać do Termopili, a, a do Termopili jeszcze zostało daleko, więc, więc chyba zrezygnujemy z Ochrydu, chociaż jeszcze to przegadamy tu z żoną.
A więc podjęliśmy decyzję, że do Ochrydy nie jedziemy. Dużo czasu by nam to zajęło, a na dzisiaj mamy ambitny plan dojechać do tych Termopil. Za to w Bitoli stanęliśmy na piętnaście minut, zrobiliśmy zakupy w Macedonii. Tam mieliśmy resztę z paliwa i resztę z hotelu w dinarach macedońskich. Chcieliśmy to wykorzystać, więc zrobiliśmy zakupy. Zarówno na wycieczkę się nam sprzedadzą te produkty, jakieś piwko, winko sobie wypijemy. Ale dużo też zostanie, weźmiemy sobie do Polski. No i będzie pamiątka z wakacji w postaci macedońskiego piwa na przykład. O, będę mógł sobie wypić z kolegami. Albo żona z koleżankami.
Chyba winko.
O. A więc jesteśmy na granicy, kolejki brak. Tam widzę jeden busik tylko pod wiatą stoi. Więc jesteśmy drudzy. Okej, a więc wjechaliśmy do Grecji. Przyszedł czas na małe podsumowanie naszej podróży do greckiej granicy. Cała droga zajęła nam siedemnaście i pół godziny. To jest czas, kiedy silnik był odpalony. Czyli też wszystkie postoje w kolejkach i t p są tu wliczone. Pie-, przejechaliśmy przez Słowację, Węgry, Serbię i Macedonię. Na Słowacji jechaliśmy drogami krajowymi, na Węgry kupiliśmy winietę około dziesięć euro. Za autostrady w Serbii wyszło nam około siedemnaście euro, w Macedonii tam nie, mniej niż pięć euro. Jesteśmy między Bitolą a Floriną. Granica nazywa się Medzitlia, nie wiem, czy dobrze to wymawiam. Przejechaliśmy tysiąc trzysta trzydzieści kilometrów, średnie spalanie wyszło nam pięć przecinek jeden na sto. Całkiem dobry wynik. Tak więc teraz przed nami cała Grecja, więc ruszamy ją zwiedzić. Dziękujemy więc za obejrzenie. Zapraszamy na kolejny odcinek już z samej Grecji. Będziemy zwiedzać, e, Meteory, Termopile, Ateny. Pojedziemy też na Peloponez, a potem pojedziemy odpocząć trochę na Lewkadzie. Taki plan, może go zmodyfikujemy, może nie.
Na bieżąco. Zobaczymy.
Na bieżąco będziemy ustalać. Noclegów nie mamy nigdzie zarezerwowanych, jak to my.
Jak zwykle.
Na ostatnią chwilę wszystko. No ale wczoraj się udało w Prilepie. Lokalsi nam pomogli, więc fajnie, fajnie wyszło. Trzymajcie się. Do następnego.